A teraz dom za siedemdziesiąt tysięcy euro, ale już w lepszym stanie i troszeczkę większy. Wchodzimy, stylowe drzwi, salon, duża sypialnia małżeńska, kominek, tu już taki nowszy kominek, patio. Tutaj mamy trzypoziomowe pomieszczenie, w którym wychodzimy na tarasik. A tutaj okrążamy, mamy pralnię, łazienkę, kuchnię. Takie trochę to, jak to mówią po hiszpańsku, wszystko inne niż my byśmy chcieli, no ale to można wszystko przebudować. Tutaj mamy wszystkie sprawy dachowe powymieniane, belki, stropy. Czyli praktycznie jeżeli coś będziemy robić, to wewnątrz. O, tu stylowo pomalowane. I pniemy się do góry. Tutaj mamy sypialnię, małą toaletkę, gabinecik lub biuro. Jeszcze jedna sypialnia. Co licząc z tymi na dole, to już mamy trzy. A tu mamy jeszcze gigantyczne pomieszczenie. Jak mówiłem, wszystko, góry nowe, belki, dach. I jeszcze tu można sobie zrobić po swojemu, czy dwa pokoje, czy ogromny salon. Bardzo ciekawy ten dom jest. I jak mówiłem, według uznania. I tylko siedemdziesiąt tysięcy.